Siemano, z tej strony Haos. Dziś mam zamiar pokazać wam kawałek gierki Prototype 2. A nie będzie to... O! Mogę zjeść. Nie będzie to żadna misja, ani żadna przejściówka. Taki randomowy po prostu event. Tutaj znalazłem lair, czyli gniazdo tych zarażonych potworów, czy tam ludzi.
Peace and quiet.
Zobaczymy, co mam do zrobienia tutaj.
Right.
Każdy ten lair jest inny, więc nie wiem, co będę musiał zrobić. Z mocy używam Tendrils i Blade, moje ulubione. Blade w jedynce był. O fuck, mogłem to inaczej zrobić. Dobra, zmienię postać. Bo tu widzę, że małego kolesia, jak go zjem, to będę miał dodatkowy exp. Ale nie mogę go jeszcze zjeść. Bo patrzą się na niego. No a to muszę po kolei wyeliminować ludzi. To jest taki jakby cichy consume. Także nikt nie widzi, nikt nie słyszy i nie ma dzięki temu alarmu podniesionego. I tak sobie pewnie większość osób na stealthie zabije, żeby potem mieć łatwiej. Dobra. O, sorry ziomek. Yep. Jest kilka różnych sposobów, chociaż w sumie co się będę bawił. Troszkę funu trzeba mieć. Zrobimy to troszkę inaczej, na biobomb. Teraz ten pan zamieni się w bombę, która zaraz wybuchnie, ale ja tego nie pokażę. No ta. No. I się chyba nic nie stało. Dobra, mam na razie przejrzeć, co się znajduje w tym gnieździe. No dobra, teraz pokażę, jak ta bomba wybucha. No i ściąga jakieś tam najbliższe obiekty. O fuck. Aha, dobra. Wypuściłem kilku zainfekowanych. Ale to raczej... O fuck, no i już mnie mają. Dobra, nieważne. Cholera z tym. Idziemy zobaczyć, co się dzieje. Defeat the Hydra. Dobra, to żeby zniszczyć Hydrę, najlepiej jest mieć po prostu rocket launcher. O, na przykład taki jak ten tutaj. Zjemy pana. Tego pana zjemy. Fuck. A ja rocket launcher jest? Jest, dobra. Celujemy. Yep. Yep. Akurat tu nie będę się bawił w moje moce, bo moje moce są mniej skuteczne <laughs> niż po prostu wyrzutnia rakiet na tego typu stworka. Dobra. Kill Blackwatch Troops. No to tu się zabawimy. Ale nie. Zmienimy na Hammer Fists, bo one mają fajny atak z powietrza. Aha, dalej mam rakietnicę w rękach. No dobra. Yep.
No na razie. A, już koniec. No nie, to miałem nadzieję na troszkę dłuższy kawałek. No ale dobra, jeśli się komuś spodobało, to porobię jeszcze inne te gniazda, jeśli je znajdę, bo one występują randomowo na ulicy. I pokażę wam po prostu filmiki z tego. Ale może jeszcze mały finisher, jak już mam czołg obok. Tak się właśnie niszczy czołgi w Prototype dwójce. <laughs> Mega. Albo jeszcze kilka ciekawostek. Jak się fajnie zabija. Strike team inbound. O fuck, dobra, to może nie. Albo dobra, najwyżej zginę. Jep. Tak się spada. Się niszczy wszystko dookoła. Co tu jeszcze mamy w zanadrzu? Mamy też Devastator. No. To też niszczy wszystko dookoła. I teraz trzeba uciec przed Strike Team to jest taki elitarny team, który nas goni. O, teraz mocno zjebałem. Elitarny team, który nas goni. Tego jakby składu Blackwatch. No i przed nim strasznie ciężko uciec, bo są przeważnie helikoptery. Które całkiem szybko latają, ale chyba mi się uda. Jest, dobra. No, to by było, wydaje mi się, że tyle na ten odcinek. Jeśli ktoś chce, to proszę bardzo, wystarczy powiedzieć, z chęcią zrobię kolejne odcinki, bo ta gierka mi się niesamowicie podoba. Także do zobaczenia.